Wsyp pieprz do spłuczki. Ten jeden trik sprawi, że twoja spłuczka już nigdy nie będzie taka sama. Do wysokiego naczynia wsyp około 2 łyżek czarnego mielonego pieprzu. Pieprz działa antybakteryjnie, a jego drobinki pomagają usuwać kamień. Czas na ocet. Dodaj 2 łyżki octu do naczynia. Ocet rozpuszcza kamień, neutralizuje nieprzyjemne zapachy i zapobiega ich ponownemu powstawaniu. Kolejny składnik to płyn do mycia naczyń. Dodaj 2 łyżki. Płyn świetnie usuwa tłuszcz, zabrudzenia i nadaje połysk. Teraz dodaj około 500 ml wody, aby wszystko dobrze się połączyło i było wystarczająco płynne. Wymieszaj dokładnie, żeby składniki stworzyły jednolitą, aktywną mieszankę. Przygotuj pustą butelkę po napoju. W nakrętce zrób mały otwór. To bardzo ważny krok. Przelej gotową mieszankę do butelki i dokładnie zakręć. Gotowy płyn wlej do muszli klozetowej, polewając dokładnie całe wnętrze. Szczotką rozprowadź środek po ściankach. Ten płyn rozpuszcza kamień, usuwa brud, zwalcza bakterie i odświeża. Pozostawi Twoją toaletę lśniącą i wolną od osadów oraz bakterii. To tanie i naturalne rozwiązanie. Hydraulicy nie chcą, żebyś się o tym dowiedział. Kiedy toaleta się zatyka, nie próbuj rozpuszczać zatoru gorącą wodą. To wcale nie pomaga, a czasem wręcz szkodzi. Nie musisz też inwestować w przepychacz, który często zawodzi. Zamiast tego możesz wykorzystać coś banalnie prostego. Pokażę Ci skuteczną metodę, która naprawdę działa. Potrzebujesz tylko jednego przedmiotu. Worka na śmieci. Najlepiej użyj dużego, o pojemności 60 litrów. Taki najlepiej przylega do muszli klozetowej. Owiń worek szczelnie wokół muszli, dociskając go równomiernie. Następnie opuść deskę klozetową, ale wcześniej upewnij się, że jest zupełnie sucha. Dzięki temu worek dobrze się przyklei. Rozciągnij go tak, żeby nie dostało się pod niego powietrze. Całość powinna być napięta i lekko sprężysta. Aby jeszcze lepiej uszczelnić całość, usiądź na desce. Dopiero teraz spróbuj spuścić wodę. Jeśli wszystko zostało dobrze przygotowane, powstanie ciśnienie, które zadziała jak przepychacz. Możesz powtórzyć spuszczanie wody kilka razy, jeśli zbiornik szybko się napełnia. Zator ustąpi bez użycia specjalnych narzędzi. To niesamowicie prosty i skuteczny sposób. Dzięki temu unikniesz przykrych niespodzianek w łazience. Nałóż pastę do zębów na limonkę. To wygląda nietypowo, ale ma genialne zastosowanie. Weź kilka dojrzałych, soczystych limonek i przekrój je na pół. Z każdej połówki dokładnie wyciśnij sok. Teraz na łyżkę wyciśnij odrobinę pasty do zębów i dodaj ją do soku z limonki. Wsyp łyżkę proszku do prania. Dowolnego, ale sprawdzonego i skutecznego. A teraz czas na sekret, który sprawia, że wszystko zaczyna działać naprawdę mocno. Soda oczyszczona. Dodaj 2 czubate łyżki i patrz uważnie. Mieszanka zacznie buzować, pienić się i unosić lekki cytrusowy aromat.
Składniki łączą się, tworząc aktywną formułę czyszczącą, która doskonale radzi sobie z zabrudzeniami. Weź pustą, półlitrową plastikową butelkę. Za pomocą lutownicy zrób niewielki otwór w nakrętce. Odkręć zakrętkę, włóż lejek i powoli przelej całą mieszankę do środka. Dolej około 300 ml czystej wody i dokładnie zakręć. Gotowe. Właśnie zrobiłeś skuteczny domowy czyścik do toalety. Teraz wystarczy, że naciśniesz na butelkę, a płyn trafi dokładnie tam, gdzie trzeba. Weź szczotkę, wyszoruj dokładnie, odczekaj chwilę i spłucz wodą. Efekt? Lśniąca czystość, świeżość i zero nieprzyjemnych zapachów. Toaleta wygląda jak nowa, a ty wykorzystałeś tylko to, co miałeś już w domu. Sprytnie, skutecznie i bez sięgania po chemię. Wlej dwie butelki Coca-Coli do spłuczki. Coca-Cola nie służy tylko do picia. Ma właściwości, o których mało kto wie, a w połączeniu z kilkoma domowymi składnikami potrafi zdziałać cuda. Weź zwykłe mydło i zetrzyj je na tarce. Dodaj dwie łyżki sody oczyszczonej, a następnie 4 łyżki Coca-Coli. Dokładnie wymieszaj, aż masa zacznie się kleić. Uformuj kulkę, zawiń ją w folię aluminiową i drewnianym patyczkiem zrób kilka dziurek, aby woda mogła ją stopniowo rozpuszczać. Wrzuć kulkę do spłuczki i gotowe. Za każdym spłukaniem woda uwalnia mieszankę, która czyści spłuczkę, rury i muszlę klozetową. Efekt? Brak kamienia, świeży zapach i brak osadów. Kulki można przygotować na zapas i przechowywać w szczelnie zamkniętym pojemniku. To nie tylko oszczędność, ale też prosty sposób na świeżość w toalecie przez cały miesiąc. Ten prosty trik robi furorę wśród fanów praktycznych rozwiązań. Spróbuj raz, a zapomnisz o drogich kostkach do WC. Wlej to do odpływu, a udrożni zlew i zlikwiduje brzydki zapach w kilka sekund. To sprawdzona metoda, która działa lepiej niż wiele chemicznych środków dostępnych w sklepach. Przygotuj szklankę i napełnij ją do połowy płynem do mycia naczyń o dowolnym zapachu i kolorze. Dodaj 3 łyżki soli kuchennej. Następnie wlej ocet i dokładnie wymieszaj. Połączenie tych składników skutecznie rozpuszcza tłuszcz i osady. W drugiej misce rozpuść 2 łyżki sody oczyszczonej w ciepłej wodzie. Teraz czas na najważniejszą część. Wlej zawartość szklanki do odpływu. Sól mechanicznie oczyści rury, następnie wlej roztwór z sody. Mieszanka zacznie się intensywnie pienić. Gdy piana opadnie, zalej zlew gorącą wodą, aby dokładnie wypłukać odpływ. Na koniec umyj zlew tak, aby usunąć pozostałości mieszanki. Ten prosty, tani i ekologiczny sposób skutecznie udrożni rury i przywróci świeżość. Regularne stosowanie tej metody pozwoli uniknąć poważniejszych zatorów i sprawi, że twój odpływ będzie działał bez zarzutu.
Wsyp galaretkę do spłuczki. Ten jeden trik sprawi, że twoja spłuczka będzie odmieniona. Do miski wlej 300 ml wrzącej wody. Dodaj jedno opakowanie galaretek. Może być malinowa. Wsyp połowę łyżeczki sody oczyszczonej i pół łyżki mąki. Teraz czas na płyn do naczyń o zapachu malinowym. Dodaj jedną miarkę z zakrętki. Wymieszaj dokładnie, aż całość się połączy. Przygotuj pustą butelkę o pojemności 500 ml. Naciśnij na górną część, a następnie nożyczkami odetnij tak, aby została tylko dolna część. Około 3/4 butelki. Przelej mieszankę do środka i włóż ją do zamrażarki. Gdy masa zastygnie, natnij butelkę i wyciągnij gotową galaretkę. Pokrój ją na grube plastry. Teraz weź ochronną maseczkę i odetnij jedną stronę z gumką. Z drugiej, większej części maseczki powstanie mała kieszonka. Włóż do niej plastry galaretki, a potem zwiąż gumką, żeby nic nie wypadło. Gotowe. Tak przygotowaną kieszonkę zawieź wewnątrz spłuczki, zahaczając o plastikowy element. Za każdym razem, gdy spłuczesz wodę, w łazience będzie unosił się przyjemny, malinowy zapach. A dzięki właściwościom galaretki i sody wnętrze spłuczki pozostanie czyste, bez kamienia i osadów, bez chemii, bez wysiłku i do tego pachnąco. Wrzuć jajko do zlewu. Ten trik z jajkiem ratuje zlew. Produkty, których używasz codziennie, mogą zamienić się w coś zupełnie innego. Weź średniej wielkości miskę i wbij do niej jedno jajko. Następnie za pomocą łyżki oddziel białko od żółtka. W tym triku będziesz potrzebować wyłącznie białka. Gdy już je oddzielisz, dodaj do miski kilka łyżek płynu do mycia naczyń. Płyn do mycia naczyń działa dzięki zawartości substancji powierzchniowo czynnych, które mają zdolność rozbijania tłuszczów i usuwania zabrudzeń. Starannie wymieszaj całość, aż uzyskasz jednolitą, lekko pieniącą się miksturę. Teraz wlej ją bezpośrednio do zlewu. To nietypowe połączenie działa dzięki naturalnym właściwościom białka i składnikom chemicznym zawartym w płynie. Dodaj 2 łyżki sody oczyszczonej. Soda skutecznie rozpuszcza resztki tłuszczu i zanieczyszczeń. Teraz wlej 100 ml octu. Ocet działa jak naturalny rozpuszczalnik. Wlej gorącą wodę, dzięki czemu mikstura szybciej zacznie działać. Odczekaj kilka minut, a następnie przyjrzyj się, jak zlew oczyszcza się praktycznie sam. Ten domowy trik pozwoli Ci nie tylko pozbyć się uciążliwego brudu, ale też odstrasza potencjalne robactwo i pomoże utrzymać kuchnię w czystości.